Tonight, Liberty City mourns the passing of its premier son, Mayor R.C. Hull, assassinated while jogging in Belleville Park. LCN would like to take this opportunity to extend its most humble and sincere condolences to his family and loved ones. And later on LCN, don't miss our student fashion spot. It's too cool for school.
30 odcinek przed wami, bardzo was serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii GTA Liberty City Stories na PlayStation 2. Będziemy ogrywali sobie dla Lightu rozwałki, których jest 7 na wyspie Staunton i będziemy je sobie pomału przechodzili według jednego z poleceń widza o nazwie Pan Fierro, czyli Tomek. Bardzo Ciebie pozdrawiam i wszystkich, którzy przyczyniliście się do zainteresowania tą serią. Fajnie, że jest taka ogólna, można powiedzieć. O kurde, ale mnie tu rozniosą zaraz. Musiałbym w ogóle jakąś sobie kamizelkę założyć. A może i nie, może i damy radę, słuchajcie. Fajnie, że się tak interesujecie tą serią nawet, bym powiedział. Chociaż mówię, no u mnie ta regularność niestety jest troszkę pod znakiem zapytania. Dlatego, że, no mówię, chciałbym troszeczkę inne rzeczy robić. Co prawda lubię tą serię i też bym, mówię, próbował jakoś ją nagrywać, ale no widzicie, wszystko się tak składa w czasie, że nie zawsze jest w ogóle jakaś chwila wytchnienia. Co do tego, ja jeszcze nadrabiam gry sprzed kilku lat, więc no tak naprawdę nie mam takiej jakby, może nie jest to robota, ale nie mam takiej łatwej, nie mam łatwej pasji co do tego.
Zwłaszcza, że co jakiś czas się kolejne ciekawe rzeczy zamawia, czy od was dostaję okazjonalnie, więc no tym bardziej nie jest to dla mnie takie proste, ale jakoś daję radę i wytrzymamy to wszystko. Bardzo jeszcze raz serdecznie wam muszę podziękować za zainteresowanie pod wywiadem. No nie spodziewałem się, że aż tak będzie was interesowało takie podejście pod rozmowy z ludźmi. Mam już kolejną osobę na oku, jeżeli chodzi o nagranie wywiadu, ale to raczej dopiero pod koniec stycznia. Tak jak już we wspominkach mówiłem, a jeżeli nie, to was tutaj odeślę do tego filmu. Tam wyjątkowo będę musiał no troszkę tak jakby skupić się odrobinkę na dobranych pytaniach, żeby w miarę wywiad był dobry, a przy okazji jest to seria raczej poboczna, nie jest ona główna. Raczej ona będzie, mówię, sporadycznie nagrywana. Zresztą i tak na przestrzeni wielu miesięcy nie będzie tylu chętnych do wywiadu. Tak po prostu z natury wyczuwam, że tak będzie. No chyba, że mnie zaskoczycie. Aczkolwiek mam tak ogólnie, jeśli chodzi o ten wywiad, to już mam 3 osoby chętne. Tylko jedna osoba, z jedną osobą muszę ustalić szczegóły. Z drugą osobą będę musiał ustalić szczegóły tym razem na maila. Tak jej też będzie wygodniej. No i kolejna to już się zobaczy, nie? Dobra, okej. Pierwsza rozwałka była przy szpitalu. Tak, w tym miejscu dokładnie już wam pokazuję. Tutaj dokładnie było. Była pierwsza rozwałka, natomiast druga będzie w parku Belleville. I od razu zaczynamy temat. Może nam to jakoś fajnie przejdzie. Aha, czyli tutaj ogólnie, tak? No to zaczynamy. Wolałbym przestępców likwidować niż zwykłych przechodniów, dlatego że bardziej mają na sumieniu. Przechodnie to niekoniecznie. Dlatego gdzieś tam pod którymś komentarzem napisałem, że właśnie te rozwałki średnio mi się teraz podobają, bo takie to jest trochę moim zdaniem bezsensowne zabijanie. Jak każde inne zabijanie, jakby nie patrzeć. No ale wiecie, to GTA, to tutaj jest precedensowa seria i różne dziwne rzeczy się robi, także w której grze nie robi się dziwnych rzeczy? No właśnie. Dobra, jeszcze. Dobra, jeszcze tylko 9.
Ogólnie nie są trudne te rozwałki, tylko wydaje mi się, wiecie co, że jak się wejdzie do pojazdu i mamy pewne rodzaje rozwałek, które musimy wykonać w samochodzie czy na jakimś innym pojeździe, te są najtrudniejsze moim zdaniem. Te są najtrudniejsze, bo tu trzeba wykorzystać też między innymi właśnie ten troszkę spryt co do NPC-ów. Ale też niestety jest taki problem, że no miejscami czas ucieka i też czasami jak trzeba kogoś, no niestety mówiąc krótko, przytwierdzić do gruntu, no to już troszkę inaczej wygląda ta sytuacja. Wezmę sobie, słuchajcie, kamizelkę, bo nie wiem, jak wypadnę dalej. Kolejna rozwałka jest tu przy nigdy niedostępnym dla nas centrum handlowym w środku wyspy, na środku wyspy. Stoi jako pusty obiekt, no troszkę szkoda, że nie dali chociaż możliwości wejścia do środka. Tak jak to było na przykład w Vice City. No ale co ja tutaj mogę powiedzieć? Tylko nie w misję. Może nawet sobie lepiej zapiszmy postęp, wiecie co, bo jakbym nie zapisał postępu, to bym wszystko od nowa zaczynał. Także tak by to wyglądało. I co tu jeszcze mam dla was ciekawego do powiedzenia? Mówię, jeżeli odnośnie chodzi prywatę, wiecie co, bo wielu ludzi czeka na tą serię. Prywata odnośnie szkoły. Bo szukałem u siebie ogólnie w odmętach historii pewnego artefaktu o nazwie zeszyt z dawnych lat. Znalazłem jeden, co prawda. Mam go u siebie w pokoju, ale szukałem innego, który by mógł idealnie pokazywać, no przynajmniej tamte czasy, o których bym mówił. Trzecia rozwałka znajduje się przed wejściem. I tutaj, no właśnie, to do czego mówiłem, co prawda mówiłem o tym, że w pojeździe robi się zadania, a mi też chodziło o właśnie rozwalanie pojazdów na czas. I to moim zdaniem są najtrudniejsze zadania, ponieważ tu wystarczy, że zablokuje się jeden przejazd i już praktycznie można całość robić. Problem polega na tym tylko, że policja może nas dorwać i inaczej tego nie dałoby się zrobić też.
I tutaj też trzeba, mówię, uważać na te eksplozje. Też się dzieją różne dziwne rzeczy. Mi się nawet wydaje, że czasami, chociaż chyba to było w GTA Trójce. W GTA Trójce było tak, że podwójnie wybuchały samochody, czyli najpierw palił się wrak, wybuchał, ale później z jakiegoś powodu dziwnego drugi raz wybuchał pojazd, nie? I to też było bardzo niespotykane, zwłaszcza że no, grałem wtedy na PC i mnie takie rzeczy dziwiły. Więc no to też jest takie... Zdziwiłem się, dlaczego czasami podwójnie pojazd wybuchał. Chyba też czasami nawet nie trzeba zostawiać tych pojazdów gdzieś w pobliżu, tylko one wystarczy, że zostaną podpalone przez nasz granat i one już będą się zaliczały, nie? Na przykład sobie będzie odjeżdżał. A co to za dziady? Skąd oni są? Skąd oni są? Co to za ludzie? FBI? Nie no, FBI jest na 5 gwiazdkach, to ja nie wiem. Bardzo dziwna sprawa. O, dobra, już mnie nie gonią. Następna rozwałka będzie przy ratuszu. Przy ratuszu, czy... Nie, nie przy ratuszu, przy... Ratusz jest w innym miejscu. Tutaj jest chyba, o ile dobrze pamiętam, dom burmistrza. Nie pamiętam teraz. Tam na środku, z pomnikiem. Dokładnie naprzeciwko parku. Tam by się chyba znajdował. Wezmę sobie może apteczkę w razie czego. Żeby nie było Liptona. Bo Lipton przy takiej okazji to czasami jest smutny. I zobaczymy. Jestem tylko ciekawy, czy znajdę ten zeszyt, który szukałem do szkoły 2006, ponieważ no, już wiele razy się ogłaszałem, że będę próbował nagrać, ale coś mi się zdaje, że z tym zeszytem będzie problem. Ewentualnie wam przypomnę, jakie akcje robiłem przynajmniej, bo kilka rzeczy akurat zdołało mi się przypomnieć i chyba nagram jeszcze w tym tygodniu. Mówię, jak dam radę, a jak nie, to trochę później. O, i też tego typu zadań nie lubię, bo tu ludzie też potrafią, ludzie niestety potrafią atakować. To takie też jest akurat z takich rozwałek, no to też po części dlatego nie lubię ich, bo to jest takie moim zdaniem dziwne, dziwne zadania poboczne, tak jakby, które w zasadzie nie wiem, czy one coś dają oprócz 100%, chyba raczej, no i gotówki.
Więc no niestety robi się głupie, głupie rzeczy. No ale nic. Zrobimy i przynajmniej będzie z głowy tak naprawdę. Jakoś nam w miarę swobodnie idzie. Dobra, wiecie co? Chyba podejdę do innej grupki ludzi, bo właśnie tak jak mówiłem, nie cierpię tych zadań też i z tego powodu, że właśnie nie dość, że bezsensowne zadanie, to jeszcze nam tu uciekają, ale z wiadomych przyczyn. Dobra, jeszcze trzech niestety. Dobra. Okej, i nam zostały jeszcze, moi drodzy, trzy pozostałe rozwałki. Spróbujmy się samochodem wybrać, bo tak ciągle z buta lecieć to też niekoniecznie fajnie to wygląda. Dobra. Czwarta, dobrze liczę? Piąta. Piąta już w tej chwili rozwałka.
The disability will be worth it.
Nie pamiętam, czy ona dobrze będzie u mnie oznaczona na mapie, bo mam swoją mapę tak zwaną.
That's right. Women love a man in uniform, especially if you're
Dosyć no taką powiedzmy mniej więcej szczegółową. Przynajmniej tak jak mi się wydaje, ona powinna być w parkingu podziemnym.
or incarceration. You'll have a name badge. It's like fast food, but you get to beat people.
Jakoś tam trzeba będzie się wydostać w miarę szybko.
Fight crime the American way with a hail of
Teraz pytanie tylko, gdzie ona by była. O, jest. Tutaj na rogu jest. Przy takim no ganku to bym nie powiedział. Okej, tutaj już mamy gangsterów konkretnych, to możemy ich jakoś tutaj sprowadzić do pionu. Leżącego pionu. Dobra, to są oznaczeni na niebiesko dresiarze. Dresiarze w garniturach. O, tak to czasami wygląda. Ale płomień faktycznie tutaj troszkę lepiej wygląda niż w innych częściach GTA, już tak troszkę bardziej, bym powiedział, może nie, że tak arcade'owo, ale tak mam wrażenie, jakby on mimo wszystko lepiej wyglądał niż w GTA 3 czy w Vice City nawet. Chociaż jak na tamte czasy oczywiście płomień wyglądał całkiem nieźle, jeśli chodzi o bitmapę, bo to jest bitmapa. Bitmapa, czy nawet taki bitmapa, dobrze mówię. No, częściowo sprite, tak? Oddalony tak jakby w matko, w przestrzeń trójwymiarową, ale... A tamci co tak stoją? What the fuck? O co tu chodzi? Ale przynajmniej to będzie jeden z tych odcinków, który na pewno zrobimy w miarę szybko.
Więc to nie będzie jakiegoś problemu. No i tutaj ostatnia grupka. I poszło. Ok. Dobra, jeszcze dwie nam zostały. Jestem bardzo zadowolony, że nam to tak w miarę szybko idzie. Warto być tu ognioodpornym, ponieważ no, szkoda tracić postępu między innymi. Następna rozwałka, tym razem już... Jeszcze wam pokażę na krótko, gdzie były poprzednie. Poprzednia była zaraz koło parku w tym miejscu. Kolejna była, tak jak mówię, tutaj przy parkingu podziemnym. To czerwony czy pomarańczowy znacznik? Stąd widzę, jakby był pomarańczowy. Następny byłby koło, w zasadzie blisko interesu Donalda Love'a. Pewnie go kojarzycie z GTA 3 i częściowo z Vice City. I ostatni będzie dokładnie w tym miejscu. Ale najpierw wybierzmy się tutaj. Fajnie, że można sobie te ikonki już zaznaczać. Rodem z GTA San Andreas. Tam po raz pierwszy w tej serii można było zaznaczać sobie cel, do którego chcesz się wybrać. Że to już raczej zostało w tej serii. A w GTA 4 mamy GPS-a pełnoprawnego, więc też to trochę lepiej wygląda. Ok, rozwałka jest na podwyższeniu. Tu jest jakiś telefon, ale chyba do wyścigu, wiecie co? To kiedy indziej sobie zrobimy. Ogólnie w tej części jest bardzo dużo zadań pobocznych i z nimi będzie duży problem. O, kolejny przykład zadań, których nie lubię. Potrzebujesz nie dość, że samochodu, to jeszcze ludzie będą uciekać jak myszy na odtrutkę. Także no tutaj zrobimy troszeczkę w stylu GTA 1. Jak też były te rozwałki po raz pierwszy pokazane i tam też się zdarzało, że się rozjeżdżało ludzi tak bez powodu. Nawet bym powiedział szczerze, że troszkę bez takiego przemyślenia, no ale wiadomo, GTA z tego słynie. Oczywiście późniejsze już tak nie do końca. GTA 4 akurat jako jedna z tych gier, która bardzo zmieniła rozgrywkę, praktycznie bardzo pokazała GTA, że potrafi być dojrzalsze i bardziej prawdziwe. Zrezygnowali całkowicie z tego pomysłu. Wydaje mi się, że The Lost and Damned troszeczkę zastępuje te rozwałki. Tam są nawet podboje tak zwanych terytoriów, czy wojny gangów prędzej. W jakiś sposób tam jest pokazany wojny gangów motocyklowych między innymi. Więc tak jakby troszeczkę tam już w ten dojrzalszy sposób jest to pokazane. No ale cóż.
Jak na 100% to trzeba zrobić, bo to dziwnie by wyglądało. Przeszedłeś GTA 3, San Andreas, Vice City, GTA Advance, dwójkę to tam powierzchownie przeszedłem na każdą prawie mapę, ale nie na każdą misję, bo te zadania w GTA 2 są trochę odmurzone moim zdaniem. Jeszcze dwa. Jeszcze jedna osoba. Dobra. Jest zrobione. I moi drodzy, ostatnia. Myślałem, że mi się nie uda tego zrobić. Już tak zegar tykał, że człowiek się denerwuje zawsze, jak tak zegar tyka. Ostatnia rozwałka powinna być w tym miejscu, a jeżeli nie, to w jakiejś wnęce. Nie, nie tutaj. A jak nie, to chyba gdzieś pod ziemią, ale nie jestem pewny, wiecie co, ja chyba sobie zaraz zerknę. Zaraz sobie... Kurde. Zaraz sobie zerknę chyba na mapę? Albo w tym miejscu, tutaj jeszcze jest jakaś... O, tutaj, dokładnie. Czyli z innej strony ja to zaznaczyłem. Zaznaczyłem to od strony tej, no powiedzmy wjazdu do Shoreside Vale, a powinno być właśnie od innej strony. No nic, no chyba to tak zaznaczyłem mniej więcej lokalizację hipotetyczną. Ok, no i kolejny raz Yakuza dostaje po mordach. No nic, no. Zdarza się. Dobra. Teraz oni powinni się jakoś bardziej pojawić. Zawsze na początku się tak trafia, że te grupki gangsterów niestety nie pokazują się od razu i trzeba odrobinkę tą mapę tak jakby troszkę przestawić na inne tory, żeby się przenieść odrobinkę w inną lokalizację i już te wskaźniki dotyczące postaci już się dostosowują do celu misji pobocznej, co w GTA jest troszkę dziwne, ale no jak gramy już w którąś część, to raczej nie powinno nas to dziwić, że Rockstar tak troszeczkę na jedno kopyto robiło przynajmniej serię GTA, aczkolwiek nie mówię, że to jest złe, bo przynajmniej wiemy, jaki jest mechanizm, ale to troszkę też moim zdaniem niezręcznie wygląda, że o, mamy tutaj taką grupkę, nie? Na początku nic się nie dzieje, tracimy cenne sekundy, a później to tak jest różnie, nie? No ciekawe, że na to kiedyś nie zwracałem uwagi jakoś specjalnie. No widzicie, jestem taki trochę dziwny. Dziwny po czasie jestem. Mam nadzieję, że tu nie skiepszczę się jak ostatni dupek. O kurde. No teraz to żebym pojechał równo po bandzie.
Dobra, jeszcze dwóch mi zostało. Myślę, że dam radę, ale powiem wam szczerze, że ryzyko zginięcia jest bardzo duże. Dlatego ja zrobię taki trik. Nie wiem, czy mi się uda. Czekajcie. Uciekaj, kurde! Nie wierzę. Miałem tam cenne rzeczy. Między innymi ten legendarny aparat, który fajnie by było mieć. I wszystko poszło się pitolić. Dlatego polecam wam zapisywanie co rozwałkę. Nieważne co się dzieje, czy zrobicie, czy nie, czy jesteście pewni tego, że zrobicie, lepiej zapiszcie. Za każdym razem. Czy to na Androidzie, czy to na PSP, czy to na PS2, nieważne, zapisujcie grę. Tak jak często się da, bo jeżeli nie będziecie zapisywać, to będziecie przedłużać grę, przynajmniej ja sobie będę przedłużał zabawę, tak jak ja robię teraz. Między innymi. Więc też ja wam radzę, lepiej zapisujcie grę za każdym razem, kiedy jakakolwiek zmiana się pojawi. Bo tak to później jest przyjemniej, fajniej się gra i może nie tyle, co się marnuje czas, ale po prostu te nerwy, które są przy rozgrywce, są tak naprawdę mniejsze, a praktycznie w ogóle nie występowane. No ale co ja zrobię? Jak to się mówi, mądry Polak po szkodzie. I pewnie myślicie, o jaki aparat mi chodziło. Między innymi o taki aparat fotograficzny. Ten aparat zużyjesz 3 klisze, bądź no, stracisz broń, to już bezpowrotnie jej już nie odzyskasz. Tracisz ją całkowicie, więc fajnie mieć taki ostatni jakby relikt praktycznie z przedmiotu, z którego no za bardzo nie wykorzystasz w tej grze, ale mimo wszystko jednak bardzo ciekawie jest mieć coś takiego. I nadrabiam zaległości. Już za chwilę do was wrócę. Okej, moi drodzy, nadrobiłem zaległości. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W następnym postaramy się zrobić misje główne. Powinniśmy się bardziej na nich skupić, ponieważ tego trochę jest, a nie zaniedbywać fabułę główną. Do pewnego momentu sobie dojdziemy, cholera jasna. Już z tym samochodem to też tak było różnie dziwnie. Mamy tu nową miejscówkę. W ogóle powinienem wam chyba pokazać przeróżne miejscówki, ale to może w międzyczasie, jak będzie jakiś jeden luźniejszy taki odcinek, może wam pokażę. Tu jest cmentarz, moi drodzy, i w miarę z rozwojem fabuły tutaj, co ciekawe, będą się pojawiały kolejne nagrobki, których tych osób, które pokonaliśmy w kolejnych misjach. Oczywiście nie we wszystkich misjach, ale w takich mniej więcej kluczowych. Ludzi, którzy nas zdradzili, oszukali i tak dalej. No tutaj będzie troszkę się tego pojawiało. Zresztą zobaczymy sobie to miejsce za jakiś czas i zobaczymy, co tam jest napisane, bo nawet są tam wypisane przeróżne jakieś słowa na tych kamiennych takich, no na kamiennych po prostu konstrukcjach, co tam jest napisane generalnie o danej osobie, mimo że PS2 nie gwarantuje jakiejś tam niesamowitej rozdzielczości, jeśli chodzi o jakieś teksty, jakieś bitmapy. Ktoś do mnie strzelał. A, to byli ci wysłannicy, o dziwo, matki Toniego. Bardzo ciekawe, że mama wysłała na swojego syna ludzi, którzy chcą go zabić. No, matka jest zajebista. Zajebista oczywiście w negatywnym tego słowa znaczeniu. Jest tak zajebista, że nie jest. No i zobaczymy, co dalej jeszcze nam gra przyniesie. Na razie fabuła główna, potem jakieś poboczne. Najbardziej to by mi zależało, żeby zrobić te zadania ze sprzedażą motocykli, bo to jest ostatnie tego typu zadanie i jeszcze tam będzie chyba dostawa pizzy, o ile dobrze pamiętam. Pizzy? Tak, dostawa pizzy. Ale to już tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, dużo zdrowia wam życzę, pogody ducha i do zobaczenia w następnym filmie.